Jak masz na nazwisko?
Moje nazwisko symbolizuje to, co pani codziennie bierze do buzi.
Nie drażnij mnie. Sikor?
Łyszkiewicz.
Pamiętaj, wnuczku, jedna szklanka z rana daje dobry start na cały dzień.
Słusznie, dziadku, woda jest najważniejsza.
Jaka woda?
Kochanie, zjesz dzisiaj kanapkę ze swoim ulubionym pasztetem?
Nie, dzisiaj zjem sam w salonie.
Ile razy ci mówiłam, żebyś do jasnej ciasnej nie był taki drobiazgowy?
17.
Ma pan nieregularne tętno, nieregularny oddech. Pije pan?
Tak, ale regularnie.
Musi pan przestać się onanizować,
Dlaczego?
bo próbuję pana przebadać.
Przyniosłem kał i mocz.
Do analizy?
Nie, na degustację.
Tato! Wyłącz to na chwilę, chcę się tylko wykąpać.
Łyse opony, rozbita lampa, uszkodzony zderzak, to razem będzie 300 zł.
Dobra, rób pan, bo mechanik mówił 1200.